Nasza uczelnia niezmiennie od kilku lat jest beneficjentem programu Uczenie się przez całe życie. W tym roku akademickim korzystamy z dwóch źródeł dofinansowania i z dwóch kompo- komponentów, czyli Leonardo da Vinci i Erasmus. Ponadto jesteśmy jedyni, którzy przyjmują zagranicznych studentów na praktyki Erasmusa. Regularnie gościmy gości z Turcji i tak od dwa tysiące dziesiątego roku dzięki uczelni w Zamojskiej Klinice Rehabilitacji staże zawodowe odbyło dwudziestu dwóch studentów z Turcji. Obecnie w Zamojskiej Klinice Rehabilitacji trzymiesięczną praktykę zawodową rozpoczęły dwie studentki z Abant Izzet Baysal University.
Dlaczego zdecydowałaś się na przyjazd do Zamościa?
I wander Europe and uh,
Nasza koleżanka zdecydowała się na studia Erasmusa właśnie u nas w Zamościu, dlatego że chciałaby poznać Europę, chciałaby poznać kulturę Europy oraz ludzi.
Różnice, jakie zauważasz w rehabilitacji polskiej a tureckiej?
I should say, um, in Turkey, uh, physical therapy education uh, four years and uh, in Poland five years. Uh, this is first.
Pierwszą znaczącą różnicą jest fakt, że studia w Turcji trwają cztery lata, natomiast u nas fizjoterapeuci kształcą się pięć lat. Drugą różnicą jest to, że metody, jakie stosowane są w polskiej fizjoterapii, dotyczą przede wszystkim i koncentrują się przede wszystkim na masażu i elektroterapii. Natomiast w Turcji stosuje się oprócz masażu i elektroterapii manipulację i mobilizację.
this, this, okay.
Studenci polscy, nawet ci z Zamościa, mogą zrobić karierę na całym świecie.
Uh, yes, um, I think certainly uh, Erasmus um, student um, is very uh, nice suggestion. Um, I think uh, Polish students uh, can be Erasmus students uh, in the world, maybe Turkish, <laughs> Turkey, maybe uh, other Europe country.
Czy w Turcji, tak jak w Polsce, dyplom magistra pomaga w zdobyciu lepszej pracy?
Yes, of course. Uh, mm,
Zdobycie tytułu magistra z pewnością y, pozwoli na znalezienie dobrej i dobrze płatnej pracy w Turcji.
like soldier.
Aktualnie realizujemy kolejny projekt staży zagranicznych pod nazwą Nowe umiejętności i kompetencje z zagranicy. Nowością jest fakt, że uczestnikami projektu mogą być nie tylko absolwenci naszej uczelni, ale również absolwenci szkół zawodowych i liceów. trzydziestu uczestników na odbycie trzymiesięcznych staży zawodowych w innowacyjnych niemieckich przedsiębiorstwach.
A co w Erasmusie? Na rok akademicki dwa tysiące dwanaście trzynaście Narodowa Agencja Programu Erasmus przyznała naszej uczelni ponad dwadzieścia tysięcy euro, co pozwoli nam na sfinansowanie łącznie trzynastu stypendium. Do chwili obecnej na studia i praktyki zagraniczne wyjechało czterech studentów. Zakontraktowano również wyjazd jedne-, jednego nauczyciela do tureckiej partnerskiej uczelni Yaşar University. Chciałabym w tym miejscu również podkreślić, że Wyższa Szkoła Zarządzania i Administracji w Zamościu jest jedyną zamojską uczelnią, która aktywnie korzysta z mobilności zarówno studentów, jak i pracowników dydaktycznych i administracyjnych.
Buradan e, Zamość e, öğrencilerine sesleniyorum. Ge- e, Gelip Türkiye'yi kesinlikle görmeliler ve bölümleri için gerçekten çok şanslılar. E, Türkiye'ye gelsinler diyorum, başka bir şey demiyorum. <laughs>
Thank you. So, have a nice day. Bye.